Ponad trzysta pięćdziesiąt kilogramów narybku węgorza trafiło w środę do jeziora Trzesiecko. Zarybienia dokonało koło P Z W Jesiotr w Szczecinku.
sto dwadzieścia cztery tysiące złotych, także ponad, grubo ponad trzysta kilogramów takiego zarybiania węgorzem w okolicach Szczecinka nie było bardzo, bardzo dawno.
Ile, jaki procent tego narybku przeżyje?
Mamy tutaj niekwestionowany autorytet z nami, bo jest pan Piotr Dębowski, człowiek, który o rybach wie bardzo, bardzo dużo i jak on sam stwierdził, przy tych warunkach, przy korzystnych warunkach jest to bardzo duża przeżywalność, bo jest to duży, duży narybek, to nie jest jakiś, to nie są jakieś małe rybki, to nie są szklaki. W związku z powyższym myślę, że za kilka lat jezioro Trzesiecko i okolice będą słynęły również z węgorza.
Czy ten węgorz to jest element rewitalizacji jeziora, czy raj dla wędkarzy?
Zdecydowanie element rewitalizacji jeziora, a rewitalizacja jest czymś, co wpływa na to, że jezioro staje się pomału rajem dla wędkarzy. W związku z powyższym łączymy przyjemne z pożytecznym, poprawiamy to, co człowiek przez wiele, wiele lat psuł na tym jeziorze, czyli staramy się poprawić stan środowiska, jaki tutaj, tutaj mamy, a przy okazji wędkarze również będą mogli się cieszyć z poławianych dużych ilości gatunków atrakcyjnych, takich jak węgorz, bo jest to gatunek, który w Europie jest coraz mniej liczny, zresztą dlatego mamy okresy ochronne wprowadzane i pewien jestem, że żaden obwód rybacki nie jest tak intensywnie zarybiany tą rybą, jak właśnie obwód rybacki Jeziora Trzesiecko.
Czy tylko Trzesiecko?
Nie, obwód rybacki Jeziora Trzesiecko to nie jest tylko Jezioro Trzesiecko, to jest również jezioro chociażby tutaj Wilczkowo, które będzie zarybiane, Jezioro Ciemino, z pewnością węgorz rozejdzie się również do jeziora Radacz i do jeziora Lipno, także cały obwód rybacki Jeziora Trzesiecko zostanie zasilony tym gatunkiem ryby.
To ostatnie zarybienie w tym roku. Co w tym roku zostało wpuszczone do jeziora?
To nie jest jeszcze ostatnie zarybianie w tym roku, bo czekamy na to, jak spuszczą ryby, użytkownicy rybaccy czy hodowcy ryb spuszczą stawy. Czekamy jeszcze na sandacza, czekamy jeszcze na lina, czekamy jeszcze na szczupaka. Mam nadzieję, że uda się to w tym roku pozyskać, uda się ten obwód jeszcze zarybić, bo z rybami niestety nie jest tak, że można iść do sklepu, powiedzieć, że proszę tą, tej ryby w tej wielkości tyle i tyle. Nie, dopiero po spuszczeniu stawu widać, czym dysponują hodowcy i co możemy od nich pozyskać. Na zarybianie obwodu rybackiego Jeziora Trzesiecko został ogłoszony konkurs. Wielu hodowców do niego nie przystąpiło z uwagi na to, że nie wiedzą, co mają w stawach. Wielka niewiadoma. Mam nadzieję, że nasi wędkarze jeszcze będą się cieszyć w tym roku.
W tym roku co wpuściliście do Trzesiecka i do, do, w ogóle do obwodu?
Bardzo duże ilości sandacza. Jak widać, zarybianie sandaczem obwodu rybackiego Trzesiecka zdało egzamin. Wędkarze w tym roku na tym jeziorze połowili bardzo dużo sandacza. Wpuszczaliśmy szczupaka i wpuszczaliśmy karpia. To jest to, co było w zeszłym tygodniu na jeziorze Lipno.
Pewien jestem, że nie tylko w okręgu koszalińskim, ale również w całym województwie zachodniopomorskim żadne koło nie może się cieszyć z tak intensywnych zarybień wód, którymi się opiekuje.
Ile pieniędzy przeznaczyliście w tym roku na zarybianie? Ile macie w planie na, na rok przyszły?
Tradycyjnie rokrocznie dwieście trzydzieści tysięcy to jest taka magiczna kwota, za którą zobowiązani jesteśmy kupić narybek do zasilania obwodu rybackiego Jeziora Trzesiecko. Poza tymi dwustoma trzydziestoma tysiącami nasze koło wygospodarowało również pieniądze ze swoich funduszy. Za pięć tysięcy kupiliśmy karpia. Jeżeli trzeba będzie jeszcze coś kupić, to, to z pewnością koło również wyasygnuje jakieś środki. Także widać, ogromne pieniądze idą na to, żeby nasi wędkarze mogli się cieszyć z poławianych ryb i żeby turyści mogli do nas przyjeżdżać, również poławiać ryby, które tutaj wpuszczamy.
Na internetowej stronie Urzędu Miasta w zakładce Inwestycje ochrona środowiska znajdziemy zapis przeglądu ekologicznego sporządzony dla szczecineckich zakładów Kronospan oraz opinię Instytutu Technologii Drewna z Poznania. Oba dokumenty opracowano na zamówienie Kronospanu w myśl porozumienia burmistrza miasta z szefem Kronospanu. W końcowych wnioskach autorzy zgodnie stwierdzają, że emisja zanieczyszczeń, pyłu zawieszonego P M dziesięć, formaldehydu i benzoapirenu nie powoduje przekroczenia standardów jakości środowiska poza terenem Kronospanu. Również ich zdaniem emisje te nie stanowią zagrożeń dla obiektów mieszkalnych i użyteczności publicznej na terenie miasta Szczecinek. To w bardzo dużym skrócie główne wnioski autorów publikowanych dokumentów. Zainteresowanych odsyłamy na stronę Urzędu Miasta. Nie tak dawno, w październiku, przytaczaliśmy opinię zespołu naukowców Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego wskazanych przez szczecinecki sąd dla oceny wpływu Kronospanu na nieruchomości położone w pobliżu fabryki. Opinia biegłych z Gdańska jest całkowicie odmienna od tej z przeglądu ekologicznego. Niby ten sam zakład, te same kominy, ten sam pył, a jakże różne wnioski. Od niemal dwudziestu lat mieszkańcy Szczecinka wyjątkowo cierpliwie czekają na oficjalne, urzędowe stanowisko. Czy to, co często czujemy, to zapach czy smród? Czy fruwający wokół pył to tylko uciążliwość, czy może cichy zabójca? Po tych kolejnych rozbieżnych opiniach specjalistów widzimy, że te proste pytania jeszcze długo pozostaną bez jasnej odpowiedzi. Papier jest cierpliwy, wszystko przyjmie. Może wkrótce jedną z tych naukowych rozpraw zobaczymy w niecodziennym, ale bardzo ekologicznym wydaniu papierowym.
Szczecinecka młodzież poznaje dzieje Pomorza Zachodniego, uczestnicząc w cyklu zajęć w ramach programu edukacyjnego Pomorze, jakiego nie znamy. Tematem spotkania, które odbyło się we wtorek, były dzieje rodu Gryfitów, książąt Pomorza Zachodniego, którzy jeden ze swoich zamków mieli w Szczecinku. Prezes Szczecineckiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Historycznego Joanna Powałka w sposób bardzo ciekawy przedstawiła burzliwą historię rodu od Warcisława pierwszego do piętnastego wieku. W czasie kolejnego wykładu młodzież pozna dzieje Gryfitów od czasów Bogusława Dziesiątego Wielkiego do Bogusława czternastego, który był ostatnim panującym księciem z tego rodu.
Szczecinecka Lokalna Organizacja Turystyczna kupuje nowy sprzęt wodny. Tym razem kupiono nowe kajaki i łodzie wędkarskie, które wzbogacą ofertę turystyczną Szlot.
Przez ten okres czasu, czyli dwa tysiące dwunasty, myśleliśmy o tym, jak wzbogacić naszą ofertę naszej lokalnej organizacji turystycznej o kolejne elementy. I takim zapotrzebowaniem w tym sezonie letnim były spływy kajakowe. Naprawdę to był ogromny sukces naszej organiz-, lokalnej organizacji turystycznej pod względem tego, że tyle osób chciało wypożyczyć kajaki i organizować spływy. Myśmy je organizowali, mamy też dowóz, mamy przyczepy i, i dowożenie tych kajaków, ale ich było ciągle mało, dlatego że przypominam, że te punkty wypożyczenia kajaków nie tylko są na naszej przystani i można organizować, ale też na przystani można wypożyczyć sobie na nasze jezioro kajak, jak i yy, na plaży miejskiej. No i nie, niekiedy brakowało tych kajaków. Dlatego yy, napisaliśmy wniosek, osoby odpowiedzialne w Szlocie za pisanie wniosków do lokalnej grupy rybackiej, jest to pod patronatem Urzędu Marszałkowskiego i udało się. Udało się napisać projekt yy, o dofinansowanie w sześćdziesięciu pięciu procentach kajaków. Kajaków turystycznych, jedynek, dwójek i nowum, tutaj bardzo ciekawe, e, mianowicie kajaki wędkarskie. Będzie takich sześć kajaków, gdzie można będzie sobie wypożyczyć i łowić z nich ryby, po prostu wędkować. E, to jest taka fajna, mobilna, e, łódź e, do przemieszczania się i spokojnego łowienia. E, kajaki są bardzo lekkie, wygodne, to jest bardzo ważne przy przenoszeniu, e, ich przy-, na brzeg czy przez różnego rodzaju zapory, tamy, a do tego z bardzo wygodnymi siedzeniami, takimi obi-, takimi, to są takie bardzo wygodne, z gąbką obite. Do tego jeszcze są siedziska dla dzieci, a tego brakowało również w tym roku, więc oby tylko czekać, kiedy przyjadą na wiosnę.
Czy będą jeszcze jakieś inne zakupy? Może już były?
Te kajaki to jest jeden taki z większych zakupów, który będzie, bo przy-, przypominam, program ten, y, który jest dofinansowany, to jest około stu trzydziestu tysięcy, to jest duży wydatek dla naszej organizacji, ale wychodząc naprzeciw również oczekiwaniom to, co się dzieje na naszym jeziorze i przez klub wędkarski Jeślot nasz tutaj szczecinecki, czyli organizowanie różnego rodzaju zawodów wędkarskich, Wraz z panem starostą zakupiliśmy łodzie wędkarskie, takie duże i trochę takie mniejsze na nasze jezioro, mobilne bardziej też, dlatego że no jest takie zapotrzebowanie, ludzie pytają się o łodzie, wędkarze przyjeżdżają z całej Polski do nas i zamiast targać z sobą tą łódź, mogą wypożyczyć u nas na miejscu. I to się sprawdza, bo ostatnie zawody, które były Grand Prix w spinningu, były już sto procent wypożyczenia łódzi, ich jest pięć, dwie są właśnie dofinansowane ze starostwa od pana starosty, dlatego bardzo dziękuję, bo to też wychodzimy na, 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 właśnie na, na ten rynek, który jest dosyć atrakcyjny, no bo nasze jezioro jest wędkarsko dosyć dobrze, fajnie stoi.
dwunastego października, o czym informowaliśmy, burmistrz Jerzy Hardie-Douglas wydał decyzję orzekającą o braku potrzeby przeprowadzenia oceny oddziaływania na środowisko dla przedsięwzięcia realizowanego przez firmę Kronotex, polegającego na budowie fabryki mebli i obsługującej jej kotłowni opalanej biomasą. Z tą decyzją nie zgadza się Stowarzyszenie Terra, które zaskarżyło ją do Samorządowego Kolegium Odwoła- Odwoławczego.
Odniosę się tutaj do wypowiedzi rzecznika prasowego ratusza pana Czuka, który no, w swoim oświadczeniu bardzo niepochlebnie wyrażał się o naszym stowarzyszeniu, że nie znamy podstawowych, elementarnych zasad prawa, że manipulujemy faktami, nie po raz pierwszy raz zresztą, nie wiem kiedy to robiliśmy, ale widać pan rzecznik ma lepsze informacje. Chciałem się odnieść w kilku punktach, proszę państwa, do tego, co tam było powiedziane, najważniejsze sprawy poruszyć. Proszę państwa, Kronotex złożył wniosek do R D O S U i do Sanepidu z prośbą o opinię tej inwestycji. Yy, proszę Państwa, ja ten wniosek przeczytałem od deski do deski. Gdyby urzędnicy w WIOŚ-u albo w R D O S U czy Sanepidzie zrobiliby to samo, podejrzewam, że doszliby do zupełnie innych wniosków i wniosek ten zostałby odrzucony. Podejrzewamy, że on został po prostu klepnięty. Owszem, kotłownia ma małą moc, nie oszukujmy się, to jest pięćset megawatów. No tak jak liczyłem, to jest około pięćdziesięciu domków jednorodzinnych. Może się to wydawać mało albo dużo, zależy z której strony do tego podchodzimy. Tylko że jest jeden problem. Kronotex chce tam spalać odpady z płyt wiórowych. Proszę Państwa, w raporcie Kronotexu te odpady to jest biomasa. Jednocześnie w Szczecinku zabrania się mieszkańcom, komukolwiek spalania takich odpadów, twierdząc, że są to odpady niebezpieczne. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale w cudowny sposób w raportach Kronotexu odpady niebezpieczne zamieniają się na biomasę. I to zostaje klepnięte, zatwierdzone i przechodzi. I nam głównie o to chodzi. Jeżeli ta kotłownia by była opalana gazem, my nie mamy żadnych pretensji. Proszę bardzo, proszę stawiać, produkować, ciąć, robić co chce. Ale te odpady nie mogą być tam, tam spalane, a przynajmniej w takich warunkach. I tłumaczenie, że tam będzie temperatura tysiąc stopni, yy, nic nie daje. To musi być minimum tysiąc dwieście stopni i spaliny muszą być w tej temperaturze minimum trzy sekundy. Później muszą być raptownie schłodzone. Wtedy możemy mówić o pełnej degradacji tych szkodliwych substancji. Inaczej nie ma o tym mowy.
Naszym zdaniem burmistrz, wydając tą decyzję, naruszył prawo. Owszem, burmistrz mógł to zrobić, ale naszym zdaniem zachował się w tej, w tej chwili jak Piłat. Umył ręce. Dostał opinię, nie musiał się na tej opinii opierać, bo burmistrz ma swój rozum. Przecież wie, że są tu dwa programy ochrony powietrza, no, które cały czas obowiązują i każde dokładanie każdej następnej kotłowni bez no, dogłębnej analizy no, jest, jest wydaniem decyzji z naruszeniem prawa. No, tak to nazywamy i inaczej tego nie nazwiemy. Burmistrz jak Piłat umył ręce. Powiedział Wioś, R D O Ś, przepraszam, R D O Ś i Sanepid wydał pozytywną opinię, to ja oczywiście również wydaję pozytywną opinię. Trzeba się czasem zastanowić nad tym, co się robi. Tylko dlatego jesteśmy temu przeciwni i, proszę państwa, skierowaliśmy, no ponieważ wyłączono nas, jakby powiedzieć, z procesu decyzyjnego, jedynym naszym wyjściem było skierowanie sprawy do prokuratury, no, która ewentualnie zajmie stanowisko. Yy, chcielibyśmy jeszcze powiedzieć, że działania Terry to nie jest żadna manipulacja. My nigdy nie manipulujemy faktami ani informacjami. Podajemy zawsze rzetelną informację, żeby każdy mógł się sam z tym zapoznać i sam wyciągnąć wnioski. Każdy ma swoje prawo do własnego zdania. My takie stanowisko reprezentujemy i będziemy go bronić. A jeżeli pan Czuk albo pan burmistrz uważa, że manipulujemy faktami, podajemy nieprawdziwe fakty, zawsze może nas podać do sądu, czego do tej pory raz zrobił i sprawę przegrał.
Jakie jest stanowisko prokuratury w tej sprawie?
Yy, Prokuratura przystąpiła yy, do sprawy na prawach strony. Będzie reprezentować, no nie można powiedzieć, że będzie reprezentować stowarzyszenie, absolutnie. Prokuratura wystąpiła na prawach strony przy, w sprawie, która będzie się toczyć przed Samorządowym Kolegium Odwoławczym. Będziemy czekać na decyzję w spokoju, no i mamy nadzieję, że decyzja S K O będzie korzystna dla mieszkańców.
Szczecinek ponownie znalazł się na liście inwestycji drogowych województwa zachodniopomorskiego. Po tak zwanej małej obwodnicy, która już niedługo zostanie oddana do użytku, przyszedł czas na kolejną schetynówkę. Będzie to ulica Waryńskiego.
Projekt złożony przez Urząd Miasta został bardzo wysoko oceniony przez komisję oceniającą projekty. Uplasowaliśmy się w kategorii dróg gminnych na szóstej pozycji, a więc no, jest to bardzo dobra, dobry wynik i z tego tytułu miasto uzyska dofinansowanie w wysokości przeszło sześciuset tysięcy złotych na gruntowny remont ulicy Waryńskiego, fragmentu ulicy Pilskiej. Dodam tylko, że inwestycja jest w zasadzie trójfinansowana, ponieważ część pieniędzy na tę inwestycję pochodzi z budżetu Starostwa Powiatowego w Szczecinku, które wyasygnowało na ten cel dwieście tysięcy złotych. Partycypuje w kosztach tej przebudowy również firma Kronospan, która ze swojego budżetu przekazała na ten cel sto osiemdziesiąt tysięcy. I jeszcze dodam tylko jedną bardzo istotną informację z punktu widzenia realizowanego projektu, bo ten projekt to jest tak, to jest tak zwany Polski Narodowy Projekt Przebudowy Dróg Lokalnych. Trwają teraz konsultacje międzyresortowe dotyczące możliwości zwiększenia dofinansowania dla samorządów, które uczestniczą w, w tym programie. I jeżeli zostaną wysłuchane no, sugestie samorządowców, to bardzo możliwe, że kwota tego dofinansowania będzie jeszcze większa, ponieważ zwiększy, zwiększy się parytet dofinansowania z trzydziestu na pięćdziesiąt procent. No ale to jest jeszcze melodia przyszłości. Wszyscy, wszystkie samorządy, które złożyły swoje aplikacje, będą starały się, no, będą oczekiwały na decyzje, które zostaną podjęte przez Radę Ministrów.
A kiedy ta inwestycja ruszy?
Trwają przygotowania już do uruchomienia procedur przetargowych. Wszystko wskazuje na to, że najprawdopodobniej chcemy, aby taki przetarg został już ogłoszony na początku stycznia dwa tysiące trzynastego roku.
We wtorek w siedzibie Platformy Obywatelskiej w Szczecinku dyżur pełnił senator Piotr Zientarski. Senator pochodzi ze Szczecinka i w miarę możliwości odwiedza rodzinne miasto.
Kiedy tylko mam chwilę wolnego, to znaczy w cudzysłowie wolnego, wtedy kiedy nie mam zajęć w Senacie czy w Sejmie, bo reprezentuję Senat na posiedzeniach Sejmu, jeśli chodzi o reprezentację przy inicjatywach ustawodawczych senackich, a także praca w, w Krajowej Radzie Sądownictwa, która pochłania przynajmniej tydzień czasu w miesiącu, zostaje mi kilka dni wolnych, wolnych w tym sensie, że mogę, mogę poświęcić pracy, jak to się mówi, w terenie, czyli z, w swoim okręgu.
W swoim okręgu, tak. Jednocześnie w swoim dawnym rodzinnym mieście.
Tak jest. I tu jest szczególny sentyment do Szczecinka. Oczywiście w moim rodzinnym mieście, do którego nie tylko, że się przyznaję, ale jestem dumny, że pochodzę ze Szczecinka, że tutaj przeżyłem swoje dzieciństwo w tym pięknym, uroczym mieście. Nad jeziorem zresztą mieszkałem na Kościuszki dziesięć. Pamiętam pierwsze, pierwszą działalność pana astronoma Giedrysa, który przychodził z, po moich rodziców, ich wyciągał na obserwację gwiazd z lunetami, pamiętam te czasy. Także zbyt dosyć odległe, ale w Szczecinku jestem dość często.
Dziś jest pan nie z głową w chmurach i w gwiazdach, ale w konkretnych sprawach.
Dzisiaj jestem rzeczywiście na ziemi i z reguły, kiedy jestem, to staram się po pierwsze zorganizować dyżur senatorski, ażeby była możliwość spotkania się zwykłych obywateli, którzy chcieliby się spotkać z senatorem. Bardzo często udzielam porad prawnych, bo sam jestem prawnikiem. Także Te, te kwestie ściągają często, często tutaj ludzi, ale także spotykam się z burmistrzem, z samorządowcami. Dzisiaj również odwiedziłem Dyrekcję Lasów Państwowych i nie tylko, że interesuję się problemami, ale również jakby przekształcam te, te problemy w konkretne działania, zarówno legislacyjne, jak i interwencyjne. O, na przykład dlatego spóźniłem się parę minut tutaj na, na spotkanie, ponieważ przedłużyła się rozmowa z panem burmistrzem Szczecinka, który referował mi problem, który już mam na, na sercu w tej chwili schowany, rozbudowy szpitala powiatowego i spróbowania uzyskiwania z, z Ministerstwa Rozwoju Regionalnego dodatkowych funduszy. I już się ten temat dzisiaj przyjąłem i rozpocznę, rozpocznę działania. Z góry nie chcę obiecać efektów, bo jeszcze nie zdążyłem rozeznać możliwości, ale w przyszłym, na przyszły raz, jeśli, jeśli, jeśli tutaj Państwo będziecie, to, to, to powiem, czy taka możliwość istnieje. To jest tylko po prostu przykład.
Już w najbliższy piątek w Szczecinku odbędą się tradycyjne zaduszki jazzowe. W ramach zaduszek zostanie odprawiona msza w intencji wszystkich zmarłych muzyków wywodzących się ze Szczecinka.
W imieniu Szczecineckiego Towarzystwa Muzycznego chciałbym bardzo gorąco zaprosić na Szczecineckie Zaduszki Jazzowe. W tym roku e, chcielibyśmy zaproponować dla Państwa e, mszę jazzową oraz koncert zaraz po mszy świętej. E, Zaduszki jazzowe odbędą się w kościele pod wezwaniem świętego Krzysztofa w Szczecinku w piątek, dziewiątego listopada o godzinie dziewiętnastej. Serdecznie zapraszam.
Kto wystąpi?
E, Wystąpią e, kwartet jazzowy pod kierunkiem Andrzeja Walczaka oraz e, chóry Orantes i chór Szkoły Muzycznej e, pod moją dyrekcją.
To wszystkie informacje w dzisiejszych aktualnościach, a ja zapraszam Państwa do służb mundurowych w naszym mieście.